Cześć! Dziś zajmiemy się omawianiem czasowników nieregularnych w czasie Simple Past. Ostatnio mówiliśmy o czasownikach regularnych, o zastosowaniu czasu podstawowych określnikach, natomiast do czasowników nieregularnych no te same reguły się tyczą. No, na czym polega trudność czasowników nieregularnych? Są one nieregularne i nie mają one tych końcówek ed, trzeba po prostu ich nauczyć się na pamięć. Jest ich ponad sto, ale tak z pięćdziesiąt sześćdziesiąt to jest często używanych i na internecie właśnie znajdziecie czasowniki nieregularne w czasie Simple Past i trzeba tak powoli się ich zacząć uczyć, żeby wiedzieć, że na przykład forma podstawowa ciąć cut, przeszła uciął cut, drink, pić, wypił, drank, eat, ate, have, had, drive, drove, read, read, understand, understood, write, wrote i tak dalej, i tak dalej. I weźmy sobie, odmieńmy przez osoby jaki właśnie czasownik nieregularny, na przykład I drank tea yesterday, you drank tea yesterday, she drank tea yesterday, he drank tea yesterday, it drank tea yesterday, we drank tea yesterday, you drank tea yesterday, they uh, drank tea yesterday. Jeszcze kilka innych przykładów. I had uh, a party uh, last week. She wrote uh, two letters to her friends. Uh, we uh, understood um, this difficult language without any problems. I te właśnie czasowniki nieregularne używamy tak jak i regularnych, tylko w zdaniach twierdzących, czyli w positive sentences. Pytania, przeczenia tworzymy jak w czasownikach regularnych, czyli weźmy sobie jakiś przykład. Did you uh, buy a nice car uh, last week? Uh, did she um, um, go to the cinema one month ago. I odmieńmy sobie je przez osoby. Uh, did I uh, eat uh, delicious dinner yesterday? Did you eat delicious dinner yesterday? Did she eat delicious dinner yesterday? Did he eat delicious dinner yesterday? Did it eat delicious dinner yesterday? Did we eat delicious dinner yesterday? Did you uh, eat delicious dinner yesterday? Did they eat delicious dinner yesterday? Przeczenia did not, czyli didn't. Uh, I didn't meet uh, my friends yesterday. You didn't uh, meet uh, my friends yesterday. He didn't meet my friends yesterday. She didn't eat. She didn't meet, sorry, uh, my friends yesterday. It uh, didn't meet my friends yesterday. We didn't meet uh, my friends yesterday. Uh, you didn't meet my friends yesterday. They didn't uh, meet my friends yesterday. I kilka właśnie uh, przykładów, jeśli chodzi o zdania pytające, przeczące, e, twierdzące. I saw my uh, boss two days ago. Did you go to uh, Spain last uh, month? Um, I drove to Zakopane uh, two months ago. She uh, didn't uh, uh, hear uh, this noise. So remember about uh, irregular verbs, that they are very useful because simple uh, past or past simple, um, it's a very important English tense, so um, we use it quite often. So thank you for uh, watching it and um, see you uh, next time. Bye.